W poprzednim odcinku, czyli pierwszej części finału wariackiego wyścigu, cztery finałowe drużyny znalazły mapy i szukały podwodnego skarbu. Dla Jose i Kitty to zadanie mogło okazać się niewykonalne. Po raz kolejny drużyny zażarcie walczyły o to, żeby nie wypaść z wyścigu, ale w końcu to siostry przegrały. Jednak nie było chwili wytchnienia, bo wyścig trwa dalej. Która drużyna sięgnie po wygraną? Dowiecie się już dzisiaj, już teraz, w wielkim finale najwspanialszego wariackiego wyścigu. Totalna porażka, wariacki wyścig. Witajcie znowu na Bahamach, gdzie trzy finałowe drużyny otrzymały wskazówki, odpłynęły wodnymi taksówkami i wsiadły w ostatni w wyścigu samolot do wielkiego Nowego Jorku. Ta metropolia jest placem zabaw kapitalistycznych wilków oraz gwiazd światowego kina. Mieszka tu prawie 9 milionów ludzi i ponad 16 milionów szczurów. Gdy zawodnicy znajdą się już na lotnisku, muszą odnaleźć tę skrzynkę i odebrać wskazówkę. Trzy ostatnie drużyny lecą w tej chwili tym samym samolotem, więc wygraną może zgarnąć każdy.
Możemy wygrać? W sumie nie wiem, czemu nie.
Haha, z pewnością szczęście jest po naszej stronie. To cud, że w ogóle jesteśmy znów w wyścigu. W dodatku w jego finale. Podwójne szczęście.
Patrzcie, kadetki Akademii Policyjnej dotarły do wielkiego finału, więc uważajcie, zbliża się wielka bohaterka i jej wierna pomocnica.
Poważnie?
Ty jesteś bohaterką.
A, no dobrze.
A ja jestem uroczą, zabawną pomocnicą, która jest najlepsza, no i nieco silniejsza.
Jeśli reszta myśli, że mają jakieś szanse, to się łudzą.
A na końcu będą płakać.
<laughs> Najlepsi! Zawsze tacy byliśmy i to się nie zmieni. Zamierzamy wygrać!
Drużyny wylądowały. Komu pierwszemu uda się zdobyć wskazówkę?
Z życiem, ziomek, biegiem! Zadanie wspólne. Kto jest gotowy na jazdę w korku?
W tym zadaniu drużyny muszą wziąć jedną z wariackich taksówek i na własną rękę przejechać całą drogę aż tutaj, do Empire State Building. Gdy tu dojadą, muszą wejść na 86. piętro po schodach, aby dotrzeć do tarasu widokowego, na którym wskazówki przyczepione są do tych walizek. Dzięki temu będą o krok bliżej do finałowej strefy luzu i zgarnięcia miliona dolarów.
Ostatnia drużyna na miejscu może sobie odpuścić. Powodzenia.
Taksówki!
Dawaj, dawaj, z życiem, z życiem!
Szybciej! Jesteśmy ostatni!
Myślisz, że nie zauważyłem? Którędy mam jechać?
Po prostu przed siebie! Ale szybciej! Masz jechać szybciej!
A, to dopiero przygoda! Bo właśnie na czubku tego całego Empire State Building szalał kiedyś taki ogromny, wściekły goryl.
Wow, ziomek, ale z ciebie kujon z historii!
Tak się składa, że historia jest mega ważna. Bez niej byłby problem. Czy my się znamy? W życiu!
Wow, wiesz, wow!
Skręć w prawo!
Trzymaj się czegoś! Chcemy dziś wygrać? Tak. Musimy wygrać? Też tak.
Niezła jazda!
Uczyłam się od mistrzyni!
Jasne, że tak! Skręć w prawo!
Pierwsze miejsce, nadchodzimy! To łyżwiarze!
Za nimi!
Oj, dorośli!
A, patrz, tam z przodu! Widzę surferów!
A my jesteśmy jak rekiny.
Jesteśmy w połowie drogi, ziomek! Jedź do przodu i ja!
Jeszcze raz! Jeszcze raz!
To, że jesteśmy w trakcie wyścigu, nie znaczy, że nie możemy się trochę zabawić,
Łyżwiarze obejmują prowadzenie. Natomiast surferzy najwyraźniej zamierzają rozbić pół miasta.
A, nieźle! Wszystko gra?
Tak, w porządku, ale nie mamy taksówki, nie?
O, rety! I co teraz?
O, wejście do metra! Co ty na to?
Ja na to jazda!
Jasne!
A widziałeś te ich miny? Bezcenne!
A, trzymaj się!
Co się dzieje? Czemu wszyscy stoją?
O nie, Jose, to jest zwyczajny nowojorski korek!
Nie!
Hej, ogarnij się w końcu i trąb jak normalny człowiek!
Dajcie spokój! Ruchy! Ruchy!
Jeśli my stoimy w korku, to pozostałe drużyny też.
Jest czyściej niż się spodziewałem.
<laughs> Fakt, ziomek. Może nawet nikt nas nie okradnie.
Następna stacja Empire State Building.
Beznadzieja!
Już ja wiem! To nie działa.
Nie przestawaj!
To działa!
Robiłam w tym wyścigu mnóstwo rzeczy, których nie zamierzałam robić, a udawanie syreny było na szczycie listy.
Udawałaś tę syrenę idealnie! Profeska!
Trochę trenowałam. Z nudów.
Widzę już ten Empire State Building!
O, nieźle! Uważaj na spadające skórki od bananów!
Surferzy jako pierwsi docierają do Empire State Building, ale może nie nacieszą się tym tak długo, jakby chcieli.
No w końcu! Nadjeżdża policja, żeby aresztować te wszystkie marudy.
To kadetki? Szybko! Jedź za nimi!
Tak! Sukces!
Jesteśmy!
Trzy walizki! To znaczy, że jesteśmy tu pierwsi!
Najlepsi!
Zabierzcie walizkę do strefy półluzu, którą znajdziecie w Central Parku.
Sami słyszeliście! Drużyny muszą dotrzeć wraz z walizkami do strefy półluzu, gdzie przekażą mi wskazówkę, aby móc wykonać kolejne zadanie. Dla ostatniej drużyny tu na półmetku to koniec. Wypadają z wyścigu. Rety, ci, którym się to przydarzy, wpadną w szał jak nic. Załatwcie dodatkowe kamery, żeby na pewno to nakręcić.
No dobrze, w takim razie biegniemy do... Skurcz obydwu łydek, ziomek!
Ziomek, nie teraz!
Nie! Tylko nie znowu! O! Gdy w pierwszym zadaniu wspinaliśmy się po schodach, moje łydki totalnie wymiękły.
Spadek poziomu potasu. Najlepiej byłoby zjeść banana, ale tam żadnego nie było.
Dlatego od tego momentu zawsze noszę przy sobie banana, na wszelki wypadek.
On nadaje się do zjedzenia?
Pancerny żołądek, ziomek, łatwizna!
Ziomek, daj spokój!
To tu!
Nie widzę innych. Jesteśmy pierwsze.
Czas znaleźć miejsce.
Co?
Udawanie syreny to jedno, ale nie możemy źle zaparkować.
Nie!
I tak kadetki znowu przegrywają z łyżwiarzami.
Ktoś przyjechał! Mówiłam, żeby tam stanąć!
Podziękujesz, gdy nas nie odpolują.
To działa, ziomek! Skurcz w końcu odpuszcza!
Świetnie, lecimy!
Pierwsi w budynku! Pierwsi przy ostatnim zadaniu! Pierwsi w walce o milion!
Cześć!
Hej, co słychać?
Cześć!
Co tam?
Nie ma czasu!
Tak, zaraz was dogonimy!
Ha, świetnie!
Niezła forma, Sanders! Nawet nie dyszysz!
Może rękę mam złamaną, ale mięśnie działają na 100%!
Central Park! Już, już, już!
Ruchy! Ostatnia drużyna ma przechlapane?
Szybko!
Patrz! Don zostawił tu dla nas wariacką taksówkę!
Ha, super! Dzięki, Don!
A, gdzie taksówka?
Tu jest druga!
Nasza bryka!
Na razie spóźnialscy!
Biegiem!
Oby dostali za to karę!
Widzę Dona!
Tak, ziomek!
Jeff, Brody, jesteście pierwsi w strefie półluzu.
Ziomek!
Za mocno! Duszę się!
Ups, <laughs> wybacz, ziomek.
W tej skrzynce jest wasza kolejna wskazówka. Powodzenia.
Zadanie wspólne. Czy boisz się dziś boi?
O, a to dobre pytanie.
Idźcie na przystań i użyjcie łodzi, aby przeszukać boje na jeziorze i znaleźć kombinację, która otworzy walizkę. Ziomek, gdzie jest przystań?
Ale która?
Taka z łodziami.
Jedna jest na końcu tej drogi.
Dzięki!
Bez sensu! Nigdy ich tak nie dogonimy!
To nie koniec! Patrz! Ha! Zatrzymaj pojazd! Już!
Woohoo! Jedź, jedź, jedź!
Było tak. Wyobraźcie sobie jazdę na jednorożcu na tęczy, tylko że taką 1000 razy lepszą. Tak czułam się w hot dogu na kółkach.
Schowek był po brzegi wypełniony musztardą. Pyszniutką musztardą. Central Park jest tuż przed nami.
A, złapaliśmy gumę!
Po prostu jedź!
Jesteśmy tu pierwsi! Wygląda spoko!
A gdzie są boje?
Może pojawią się, jak wypłyniesz tą łódeczką na sam środek. <laughs>
O, ładnie. Załatwimy to raz dwa.
Jasne.
Łyżwierze przed nami!
Już niedługo! <laughs>
Widzę park tuż przed nami! Nie!
Oj, tak!
O! Wydostań mnie stąd! O, nie mogę oddychać! Dzięki. A teraz...
Ja już nic nie rozumiem. Gdzie są te boje?
Pal go licho, sam sprawdzę.
Lecę za tobą, ziomek!
Wygląda na to, że mamy drużynę numer 2.
Drugie miejsce! Super! Zostaniemy w wyścigu!
Hej, jak tylko dacie mi wskazówkę, to tak.
Nie!
Wracaj tu!
O, rety!
Patrz, kadetkom coś nie wyszło. Ciągle mamy szansę.
Szybko! Brąz nie wchodzi dziś w grę!
Załatwię to! Ruszyła się? Teraz chyba się przesunęła.
Szybko!
O nie! Łyżwierze tu biegną!
O, prawie jesteśmy!
To niemożliwe! Ręka musiałaby mi się wygiąć w złą stronę! Już po nas.
Nie ma mowy!
O, ciągle możemy wygrać!
Co? Nie na mojej zmianie!
A, kadetki na drugim miejscu. Nie! Jacques i José? Przykro mi, że dopiero teraz mogę to powiedzieć. Wypadacie z rywalizacji! A, hej, przyjęliście to dziwnie spokojnie.
O nie! Jose, nie! To koniec. My przegraliśmy. Chciałbym powiedzieć, że jestem dumny z naszego występu, ale nie mogę.
Może nie zasłużyliśmy na wygraną. Jak się zachowywaliśmy.
Ale wyciągniemy wnioski.
Chcę zostać lepszym człowiekiem. I to od zaraz.
Oj, Jose, jestem z ciebie dumny.
Albo od teraz.
Łyżwiarze już zniknęli, a kadetki biegną wykonać kolejne zadanie, na którym surferzy najwyraźniej się zawiesili.
Ziomek!
Nie, nic, ziomek, zupełnie!
Sanders! Sanders, odezwij się! Złożyłam ją z powrotem, gdy spałaś, bo zemdlałaś.
Wypadłyśmy?
Nie, łyżwiarze pojechali do domu i jestem dumna! Choć mi niedobrze.
Długo tak leżałam? Chodźmy!
A myślałam, że to ja jestem tą silniejszą, ale się pomyliłam! To ja jestem pomocnicą!
O, co jest grane? Przecież to jest przystań. Pożyczyliśmy łódkę.
Wypłynęliśmy na środek jeziora. Ziomek, co nam umknęło?
Przypomnij sobie tego sprzedawcę. Spytał nas, która przystań.
O! Czyli jest ich tu więcej?
Jest więcej przystani.
Tędy! Szybko!
Mapa!
O, ziomek, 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 ziomek!
Wiem, no wiem, no wiem, no wiem, no wiem!
Jest! To druga przystań! Chodź!
Na razie mamy remis pomiędzy kadetkami i surferami, gdy docierają do wody i szukają kodu do walizek. W środku czeka na nich ostatnia wskazówka, jak dotrzeć do finałowej strefy luzu. Kto dotrze tu pierwszy, wygra okrągły $1 000 000!
Robi się całkiem gorąco. Jedna z drużyn, tim, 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 zgarnie całą pulę.
Wow, czyli to już jest finał? Jesteśmy w wielkim finale! Dalej, drużyno!
Nie jesteśmy!
Kadetki kontra surferzy? Ale numer! Fascynujące zakończenie!
<laughs> Zresztą co z nich za surferzy, a oni przypadkiem nie boją się wody?
Nie, nieważne, są do kitu.
Trzymamy kciuki za kadetki! One naprawdę coś potrafią!
Tak, ale nawet one nie poradzą sobie z naszym wynalazkiem! Oto Kung Fu Parkour!
Przykro ci, że nie dotarłyśmy do finału, skarbie.
Nie, no coś ty. Dobrze, że wyleciałyśmy, zanim było coś okropnego jak jedzenie robaków. <clears throat> Fuj, albo wspólna sauna, ale ochyda.
<laughs> Cała moja córeczka.
Co się stało?
Tak się cieszę, że łyżwiarze zostali wyeliminowani.
Uważaj, ta radość jest zaraźliwa.
Ten finał jest okropny.
Gdzie talent? Gdzie trochę pasji?
Więc obydwu drużynom dajemy po 0 punktów.
Wiedzą czemu.
Słyszysz to?
Brzmi jak gryzienie. Jakby mało mnie bolało.
Kajak to lipa. Dlaczego nie ma wodnych aut?
To znaczy motorówek?
Tak, chyba.
Świetnie! Moja!
Masz liczbę?
Nie widzę.
Szukaj dalej!
Mam jedną! 3, 4, 1!
Nie! Sprawdź kolejną!
Znajdę liczbę. Ty ich czymś zajmij.
Nie ma sprawy! Hej, Brody! Zamienisz milion za randkę?
Wybacz, śliczna, ale musimy was pokonać!
Co?
My albo oni. Zróbmy to!
Walka o ostatnią wskazówkę wyścigu trwa w najlepsze. Rękawice zostały rzucone.
Tak! Mamy ją! Witaj, mopo, do strefy luzu!
Ho! Tak!
Do brzegu, szybko!
O rety, czyli gra skończona!
Przestań! Nie poddawaj się jeszcze, ziomek! Ciągle możemy to wygrać! Sprawdź! 4, 0, 9! Tak! Wiosłuj, ziomek! Wiosłuj jak szalony!
To nie my! Dawaj, dawaj, prawie jesteśmy!
Wiosłowanie używa akurat tych mięśni, które w całym moim boskim ciele mam najsłabsze!
Kadetki docierają do brzegu dobrą chwilę przed surferami, ale oni się jeszcze nie poddają.
Dalej, szybciej!
Już biegnę! Jeszcze chwila!
Hej, widzę je! Damy radę!
O, widzę też strefę luzu! Turbomoc!
To ostatnia prosta do ostatniej strefy luzu. 21 państw i wiele wyzwań doprowadziło te drużyny właśnie tutaj. Tylko kto wygra za chwilę ten milion dolarów?
Wow!
O,
Surferzy wygrywają! 1 000 000 dolarów jest ich!
Wow, ziomek, wygraliśmy!
Kocham cię, ziomek.
Ja ciebie też, ziomek.
No i wszyscy są szczęśliwi.
My nie!
Po raz ostatni. I co z tego?
18 drużyn zaczęło wyścig. My skończyłyśmy jako drugie. Świetnie!
To pogarsza sprawę.
Walczyłyśmy z wieloma przeciwnościami losu. Super test!
Ja dowiedziałam się, że ten cały ból był na nic, ale było tam coś jeszcze. Chociażby to, że Sanders wybacza mi wszystkie moje wybryki. No i że mam mega wysoką odporność na ból. Poważnie, jesteś maszyną. Niezniszczalna, nietykalna! Byłam pewna, że zrobisz unik.
Nieźle, surferzy!
Hej, Brody, zadzwoń!
Ten wyścig był genialny. Przeżycie go z najlepszym kumplem było takie... Brak mi właściwych słów.
Przewspaniałe!
I znalazł! Idealne słowo! Przewspaniałe! Super! Jeśli tydzień temu ktoś by mi powiedział, że przeżyję wspaniałą podróż dookoła świata, powiedziałbym... No wiem!
Tak, bo tydzień temu właśnie to przecież robiliśmy!
Tak! Rzućcie swoją nagrodę na ziemię, bardzo mądrze. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że podobała wam się ta niezwykła przygoda. Kto wie, może czeka nas kolejny wariacki wyścig.